No, jak widzicie, <clears throat> troszkę rzeczy zostało zrobione w łódce. No oprócz tego, że została wybebeszona całkowicie ze wszystkiego, jak widać, ze świateł. Nie było tu też przełączników, ani tych spustów do haczyków. Zamontowałem to. Szkoda, że wam nie pokazałem, no ale to jakby dziur wam chyba nie, nie trzeba pokazywać, bo to bez sensu. Zostały zamontowane na nowo. Jak widać, zostały tylko dziury na oświetlenie, które już zamówiłem, bo to oryginalne nie podoba mi się, bo po prostu te oprawki, które są na diody, są z plastiku, te z tyłu. No i to była trochę lipa. Nie lubię takich rzeczy. Już jak to dali metalowe i te oprawki po bokach też dali metalowe, to szkoda, że te z tyłu nie dali, więc zostały zamówione na Allegro. Przyjdą mi dwa różne, mianowicie wypukłe i wklęsłe. No i zobaczymy co i jak. No i będę ledy tak samo zamawiał nowe, matowe, bo matowych nie było w tej łódce, a dość mi się podobają. Zobaczymy, przyjdą, to, to wam pokażę. Mały update. Nie wklejałem tego na silikonie. Kiedyś to było na silikonie, może tutaj jakieś małe ślady tego silikonu zostaną. Ten silikon był tutaj wszędzie zaklejony i wszystko było tym silikonem. Teraz zakleiłem to na żywicy epoksydowej. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Tutaj taki fajny rancik się z tej żywicy zrobił dookoła. Więc ta woda, która będzie się tu lała na tą łódkę, na pewno nie będzie podciekała do środka, bo ta żywica sobie po prostu wyszła tak ładnie na zewnątrz. Ona jest przeźroczysta, więc no nie wiem, czy to tak zobaczycie na kamerze, szczerze powiem. Jest duża szansa, że nie. Czekajcie, może tak wam pokażę. O. Jak widzicie, tutaj jest takie nadlane żywicą dookoła. No i to, i to mi się akurat podoba, bo tak jak mówię, no będzie po tym ściekało, a nie będzie, nie będzie tam gdzieś woda podciekała do środka. Czekajcie, o, wyostrzę wam to. A nie będzie podciekała woda do środka. Tutaj tak samo y, zostało to przyklejone na żywicy. Fajnie tutaj żywica, też nie wiem, no może to widać, może nie.
Fajnie żywica też tutaj się ponadlewała na boki i widać, jak fajnie powychodziła tutaj, o tutaj widzicie taką kreskę, to jest w środku właśnie żywica, ona sobie wyszła jakby tam na zewnątrz, więc też nie powinno się tutaj nic dziać. Z przyciskiem, z przyciskiem nie nadlewałem tego, bo też wyszła ta żywica, ale nie nadlewałem, bo akurat to mi się szczerze powiem nie podobało, więc powycierałem tutaj to dokładnie ten przycisk. No i jest tylko, jest tylko sam przycisk, ale, ale też się fajnie żywica wylała, ładnie to powycierałem i, i teraz fajnie to wygląda. Powoli będę zamawiał też śruby napędowe, nowe, no bo z tymi, jak tam widzieliście w pierwszym filmie, sorry, że się nie chcę wyostrzyć, są popękane i to dość ostro, no a nie może czegoś takiego być. No także tyle, no dół łódki, że tak powiem, jeszcze się robi, mianowicie jeszcze się moczy, żeby pościągać z niej cały silikon. Jak widzicie, tutaj tego silikonu już nie ma nigdzie, na żadnej burcie ani na niczym. Wszystko zostało bardzo fajnie pościągane i bardzo ładnie. Jestem w szoku, że to tak fajnie zeszło. No dobra, nie chcę się rozgadywać, nie chcę, żeby ten film był jakoś super długi. Jak będą jakieś, że tak powiem, prace do przodu pójdą, to wam, to wam wszystko powiem. A gdzie ja mam te... O. Tutaj są te stare osłony LEDów, no i to jest z plastiku. Nie wiem, jakoś mi się to nie podoba. Zobaczymy, no przyjdą nowe, to zobaczymy. Tutaj były, o, a tutaj są te boczne, no i to już jest fajne, bo to jest metalowe, ale widzicie, jaki się syf tu w środku zbiera. Nie wiem, czy to, czy będę właśnie coś takiego zostawiał, czy nie. No to już jest spoko, bo jest metal, ale, ale zobaczymy. No, także no tak, tak prace na razie powolutku sobie idą do przodu. Dobra, jakbyście mieli jakieś sugestie, to piszcie pod filmem, co byście chcieli zobaczyć. Za chwilę będziemy uzbrajać je w ledy, ciągnąć tutaj okablowanie. Też mam taki trochę nowy sposób na pociągnięcie tego okablowania i, i poupinanie tego wszystkiego, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Trochę testów porobiłem, yy, mianowicie testów Tych otwierań oryginalnych. Myślałem, żeby ich nie zostawiać i je wyrzucić i zrobić coś nowego, ale chyba jednak summa summarum będą, że tak powiem, bo są bardzo mocne, bo właśnie sobie robiłem testy i są bardzo mocne. Jeszcze kolejny update co do, to są te otwierania, no inaczej, te spusty haczyków, które mają być tu z tyłu. One oryginalnie miały dziurkę tutaj, że tak na wylot, o, może nawet widać. Powinniście widzieć, że tam w środku jest dziurka. Trochę bez sensu, ja to zakleiłem też żywicą, bo jak widzicie, no tutaj też jest dziurka. Gdyby się nam tutaj dostała woda, no to tu jest już duża dziura. To było oczywiście tak zakręcone. I jakby się do tego cylinderka dostała woda, no to, no to wleciałaby nam do łódki. Ja to postaram się po prostu wszystko przesmarować smarem, tak żeby to było w miarę szczelne, no i, no i tyle, no. No i zobaczymy. Nie powinna się tu woda dostawać tak naprawdę, no musielibyśmy utopić łódkę. Dobra, tyle, nie przedłużam, na razie.